Napisałem szóstą książkę. Jest to powieść obyczajowa, dość obszerna. Ona komasuje wszystkie wydarzenia historyczne, tradycje naszych dziadków i tak dalej. I poza tym zawiera nawet przyśpiewki weselne, które zaginęły, 280, 600 kolorowych zdjęć z eksponatami. Jest to bardzo, bardzo ciekawa powieść obyczajowa. Jest ciekawa, obszerna i nie tylko biografia mojego przeżycia, moich przeżyć. Urodziłem się zaraz po wojnie w 1946 roku i mojej rodziny, która nastała nad Prypeci i Dźwiny z Litwy za czasów Katarzyny II. Żonę mam z Kłupki, też związana z historią, bo jej mama służyła u Niemców przymusowo w Psarach, w gminie Chodecz, a jej ojciec na zwalczanie ukraińskich organizacji narodowo-wyzwoleńczych nazywanych bandami UPA i tak dalej. Nie będę tu szczegółów mówił. Ja natomiast technikum ukończyłem w Aleksandrowie Kujawskim i znam historię od dzieciństwa, historię Kujaw według opowieści, tradycji moich dziadków, przodków i z własnych doświadczeń, bo w Aleksandrowie przez 5 lat nasłuchaliśmy się o zjeździe carów po powstaniu styczniowym. Potem byłem w wojsku 2 lata w Inowrocławiu i w Poznaniu, też na Kujawach. Następnie zaraz po wojsku pojechałem do Gdańska. Brałem udział, ale tylko jeden dzień w wydarzeniach 13 grudnia w 70 roku i później już rok potem przyjechałem na Kujawy i tu założyłem rodzinę. Kocham Kujawy i moja rodzina również. I szósta książka, która jest wydana, Cudowne życie garściami braliśmy. To jest przekrój opowieści, nie tylko biograficznych moich przeżyć, ale od dzieciństwa aż do późnej starości, bo przecież mam 78 lat, ale i moich najbliższych, rodziny, przyjaciół, sąsiadów, znajomych i z wojska, i z różnych wydarzeń. Poza tym miałem cudowną pracę, wspaniałą, która służyła wydawaniu tych książek, dlatego że przez 40 prawie lat byłem inspektorem zaopatrzenia ogrodniczego dla chłodni we Włocławku. Jeździłem po połowie Kujaw i zbierałem materiały od najstarszych kujawiaków, z zapisków kościelnych. No, przepiękne opowieści i wydarzenia i zwierzenia, które najczęściej to szły do lamusa, do szuflad, bo rodziny później a to umierały, a to przeprowadzały się, a to los ich gdzieś tam, scenariusze życia następowały inne, kolejne. I nie było komórek, nie było dyktafonów do nagrywania. Zapisywałem na kartkach, nazbierałem 3 worki notatek, a dzieci jak były małe, co 3 lata była trójka, rodziły się dzieci, 2 córki i syn, to Ważne dla tatusia, nie ruszajcie tych kartek. I te materiały są tak fantastyczne, że teraz na emeryturze od 15 lat przydają mi się, są materiałem do pisania tych książek. Za te poprzednie 5 książek byłem doceniony przez pana marszałka województwa kujawsko-pomorskiego i jako jeden z nielicznych, a niejednokrotnie jedyny, dostawałem nagrody, stypendia, nagrody specjalne, które pokrywały mi w 50% koszty wydawania książek, których wydawałem po 1000 sztuk. Za każdą dostałem również jedno stypendium od ministra kultury i dziedzictwa narodowego na jedną książkę, na 3 od pana marszałka i nagrodę specjalną od ministra kultury i dziedzictwa narodowego. Dostałem też nagrodę specjalną za poszerzenie, za rozszerzanie kultury, za tworzenie tej kultury narodowej i kujawskiej szczególnie.